Strażnicy Pradawnych Wzgórz. Opowieść z krainy kurhanów. Wśród majestatycznych buków, które od wieków strzegą wzgórz w Bobrownikach, pośród wąwozów, w których słychać echo dawnych czasów, ukryty jest najstarszy leśny rezerwat w całym Lubuskim. Kraina bliska, a jednak wciąż nieodkryta. Dla mieszkańców okolic otoczonych płaskimi polami i lasami gospodarczymi to niemal spotkanie z górskim krajobrazem. To miejsce od zawsze przyciągało ludzi. Najpierw łowcy reniferów, którzy podążali tędy za zwierzyną. Później ludzie z epoki brązu i wczesnego średniowiecza, którzy wśród wzgórz odnaleźli naturalną fortecę. Miejsce, gdzie mogli czuć się bezpiecznie. Na jednym ze wzgórz wznieśli gród obronny, a nieopodal w miejscu, z którego widać cały horyzont, żegnali swoich zmarłych. Czy wierzyli, że to ziemia o niezwykłej mocy? Być może, bo do dziś czuć tu coś, czego nie da się wytłumaczyć. Dziś znów przyciąga ludzi. Wędrowców, miłośników przyrody, sportu, historii i ciszy. Pokolenia przychodziły i odchodziły, a Bukowa Góra trwała. Cichy świadek historii, zaklętej w koronach starych drzew. Najstarszy rezerwat w województwie lubuskim położony jest w dorzeczu Odry i jej lewobrzeżnego dopływu Śląskiej Ochli. To tutaj, po ustąpieniu ostatniego lodowca, ziemia zaczęła się kształtować na nowo. Lód, woda i wiatr rzeźbiły krajobraz, tworząc strome wzgórza i głębokie wąwozy. Dziś pod warstwą liści i korzeni buków kryją się gleby, które pamiętają epokę lodu. Na tych dawnych warstwach narodził się las, pełen ciszy, światła i życia. Buki, dęby i modrzewie nadają temu miejscu niepowtarzalny charakter przypominający dawne puszcze. Ale to nie piękny krajobraz przyciągnął ludzi, którzy postanowili się tu osiedlić. Zadecydowało coś zupełnie innego. Strategiczne położenie i naturalne warunki obronne. Dowody tego widać do dziś w kształcie dawnego grodziska ukrytego w lesie, o którym opowie archeolog Radosław Kuźbik.
Znajdujemy się u podnóża stanowiska archeologicznego Bobrowniki 3, znajdującego się na wysokiej skarpie górującej nad doliną Odry. Jest to stanowisko archeologiczne, które zostało po raz pierwszy odkryte w 1893 roku przez badaczy niemieckich i z tym okresem właśnie końca XIX wieku można wiązać te pierwsze takie najwcześniejsze zainteresowanie tym właściwie unikatowym zabytkiem w okolicach Nowej Soli.
Grodziska zaliczają się do tego typu stanowisk archeologicznych, które w piękny sposób wpisują nam się w krajobraz naturalny. Z taką sytuacją właśnie mamy do czynienia w Bobrownikach, gdzie grodzisko góruje nad wąwozem. Wąwozem, którym w dawnych czasach ludzie przemieszczali się z kierunku przeprawy na Odrze w kierunku na zachód, czyli terenów wyżej położonych. Dzisiaj możemy powiedzieć, że ten szlak tutaj działał przynajmniej od czasów pradziejów. Był wykorzystany we wczesnym średniowieczu i był wykorzystywany właściwie do dnia dzisiejszego. Dzisiaj jest to piękna trasa turystyczna, krajoznawcza, która wyrywa nas tutaj lokalnie z monotonii płaskich terenów do właśnie takich bardziej podgórskich, pagórkowatych. Grodzisko zostało założone na podłużnym cyplu o szerokości 25-70 metrów i długości 140 metrów. Zajmuje ono powierzchnię przeszło 1 hektara. Właśnie przechadzamy się po krańcu stanowiska, gdzie możemy zobaczyć, jakie tutaj mamy strome nachylenie w kierunku doliny rzeki Odry, które tutaj dawało nam ten walor obronny. W przypadku grodziska była to bardzo istotna kwestia, żeby takie osiedle, osiedle typu obronnego, miało też te walory obronne. Ponadto z tego miejsca można było swobodnie obserwować całe przedpole, całą część doliny znajdującą się w kierunku wschodnim. We wczesnym średniowieczu, czy też wcześniej w pradziejach, no to był bardzo istotny walor, ponieważ można było lustrować duży obszar, ówcześnie prawdopodobnie niezalesiony, no i sprawdzać, czy jakieś zagrożenie od strony rzeki nie zbliża się do naszego osiedla. Grodzisko od strony zachodniej posiada wysoki wał ziemny, który mierząc od strony Majdanu ma wysokość przeszło 3 metrów. Stan badań pozwala jedynie w sposób bardzo ogólny wypowiedzieć się na temat historii grodziska w Bobrownikach. Najstarsze zabytki związane z tym obiektem pochodzą z epoki brązu i możemy je wiązać z tak zwaną łużycką kulturą pól popielnicowych. Następnie przez długi okres obiekt był niezamieszkały aż do wczesnego średniowiecza, kiedy pojawiają się w tym miejscu dziadoszanie.
Wokół grodzisk rozciągały się osady, niewielkie półziemianki kryte darnią i drewnem. Toczyło się codzienne życie. Z gliny lepiono garnki, z kory brzozy wypalano dziegieć, A z lnu i wełny tworzono odzież barwioną ziołowymi wywarami. W Odrze roiło się od ryb, które trafiały na gliniane misy przy wieczornych ogniskach. Z brązu, a później także z żelaza powstawały narzędzia, ozdoby i broń. Symbole statusu, ale i codziennego użytku. Mężczyźni polowali lub ćwiczyli władanie bronią. Kobiety dbały o domowe ognisko, opiekując się dziećmi, przygotowując strawę i strzegąc domowego spokoju.
Nama trawa zielona.
Czasem jednak role się odwracały. Bywało, że to kobieta brała łuk i z tą samą odwagą, co wojownik, ruszała na polowanie. Lecz nawet tu, wśród codziennych zajęć, śmierć była nieodłączną częścią życia. Za osadami, często na największych wzniesieniach, wznosiły się kurhany, miejsca spoczynku tych, którzy odeszli. To tam wspólnota żegnała swoich bliskich, powierzając ich ziemi, ogniowi i wierze w nowe życie po śmierci. Każdy z tych kopców, dziś porośnięty mchem i trawą, jest cichym świadkiem dawnych rytuałów, które splatały świat żywych i umarłych. Stos pogrzebowy płonął, a wśród trzasku drewna rodziła się wiara, że śmierć nie jest końcem.
Cmentarzysko kurhanowe Dąbrowa 1 zalicza się do jednych z najciekawszych stanowisk archeologicznych w województwie lubuskim. Zajmuje ono powierzchnię 6 hektarów i na tym terenie możemy obejrzeć co najmniej 55 kurhanów z późnej epoki brązu. Pytanie, co to jest kurhan? Jest to obiekt archeologiczny, grobowiec, który posiada nasyp. W tym wypadku mamy nasypy wykonane z ziemi, w którym mogą znajdować się różnego rodzaju konstrukcje wykonane z kamienia bądź z drewna. Wewnątrz takiego kurhanu znajduje się grób centralny. Oprócz grobu centralnego pod nasypem mogą znajdować się jeszcze groby poboczne, które znajdują się bliżej krawędzi podstawy nasypu. Pierwszych odkryć na cmentarzysku kurhanowym Dąbrowa 1 dokonano w 1893 roku. Badania, a właściwie wykopaliska, które były prowadzone przez miejscowego pastora, skupiały się na rozkopaniu z jednego z kurhanów, być może tego, na którym ja się znajduję. Wewnątrz natrafiono na grób popielnicowy z wyposażeniem w postaci licznych naczyń i przedmiotów z brązu. Informacja o odkryciu nowego cmentarzyska kurhanowego w okolicach Otynia bardzo szybko dotarła do profesjonalnych archeologów, m.in. do profesora Hansa Segera. Ten w krótkim okresie przyjechał na miejsce i pokierował dalszymi badaniami archeologicznymi, które zakończyły się przebadaniem 17 kolejnych kurhanów. W rezultacie podjętych badań archeologicznych przez Hansa Segera dowiedzieliśmy się, że w poszczególnych kurhanach znajdowały się pochówki ciałopalne, ewentualnie szkieletowe, które się nie zachowały, i znajdowały się również obiekty, w których nie było grobów. Badania archeologiczne, które zostały przeprowadzone pod koniec XIX wieku i następnie kontynuowane na początku XX wieku, pozwoliły jednoznacznie stwierdzić, że mamy tutaj do czynienia z cmentarzyskiem kurhanowym z epoki brązu, na którym najstarsze kurhany powstawały już 1500 lat przed naszą erą, kolejne były młodsze o 500 lat. Między kurhanami znajdują się groby płaskie. Ich liczba jest nam nieznana, ponieważ nie były prowadzone tutaj badania stricte nastawione na rozpoznanie tego typu pochówków. Natomiast z tych wcześniejszych badań my wiemy, że one są porozrzucane w strefie międzykurhanowej. Wzgórza otaczające Bobrowniki są bardzo bogate w odkrycia archeologiczne. Możemy tutaj zwiedzać grodzisko, przejść się przez cmentarzysko kurhanowe, możemy wręcz dotknąć historii, przenieść się o kilka tysięcy lat wstecz i zobaczyć, jak wówczas żyli ludzie.
Prochy dawnych wojowników od dawna już spoczywają w kurhanach. Nadal jednak można tu spotkać ludzi, którzy z tą samą pasją co dawniej odkrywają świat. Przyroda w okolicy rezerwatu Bukowa Góra to nie tylko wzgórza, to także to, co znajduje się pod nimi. O tym, jak niezwykły potrafi być ten świat, opowie fotograf przyrodniczy Przemysław Pulka.
Są takie miejsca, które trudno opisać słowami. Znajdujemy się w Międzywalu, między rzeką Odrą a miejscowością Bobrowniki. Na niewielkim obszarze mamy tutaj wiekowe drzewa, dębowiny, otoczone polami, łąkami, idealne warunki dla bytowania ptaków i zwierząt. Dla fotografa przyrody jest to miejsce idealne. Nie trzeba daleko jechać, żeby zaobserwować dziką przyrodę. Wystarczy trochę cierpliwości i lornetka. Każdy dzień wygląda inaczej Bo przyroda w Międzywalu żyje swoim rytmem, zależnym od pory roku i poziomu wody. Można tutaj zaobserwować dużo ptaków drapieżnych, takich jak bielik, myszołów, jastrząb, krogulec, moje ulubione kania ruda i czarna. W okresie zimowym na tych terenach występują błotniak zbożowy, no i ostatnio przeze mnie obserwowany błotniak stepowy. W czasach coraz trudniej znaleźć takie miejsca, które człowiek jeszcze nie uporządkował i dlatego warto zachować je takie, jakie są.
Dziś przyroda Bukowej Góry przyciąga także tych, którzy szukają ruchu, wolności i kontaktu z naturą. Wśród buków i wąwozów swoje ścieżki odnajdują biegacze i miłośnicy aktywnego wypoczynku.
Jesteśmy teraz dokładnie w miejscu, które jest najwyższym punktem rezerwatu Bukowa Góra na Białej Górze. Może nie jest to teren specjalnie wysoki, ale jak się go dobrze pozna, jak się tutaj jest, tak jak my, nawet kilkadziesiąt razy w roku, no to wiemy doskonale, ile można tutaj tych przewyższeń zrobić, którędy pobiec, żeby pokręcić się i w górę, i w dół na przemian. Trochę szybkich szutrów zaliczyć. Cały ten las w kierunku Niedoradza również stwarza fantastyczne możliwości do biegania, więc tak zwane longi, niedzielne, długie wybiegania w krosie 20, 25, a nawet więcej kilometrów. Trudno w okolicy Nowej Soli znaleźć lepsze miejsce do uprawiania tej dyscypliny sportu.
Nasze Bobrowniki, takie miejsce dla biegaczy nizinnych, którzy mogą trenować pod biegi górskie. No, jedyne miejsce tutaj w okolicy, oprócz jeszcze wzgórz dalkowskich, gdzie można przyjechać i parę tych przewyższeń sobie tutaj nałapać. W lesie, w takim terenie i leśnym, i troszkę szutrowym.
Bobrowniki to też jest nie tylko miejsce dla nas jako biegaczy, ale dla ludzi na przykład, którzy robią spacerować, ale dla innych, którzy na przykład fotografują, tutaj jest wiele zwierząt, które można fotografować. Kilka razy widzieliśmy to wilki, sarny, jelenie, borsuki, nie wiem, jeszcze wiele zwierząt.
Jelenie, szopy.
No, czyli naprawdę jest fajne miejsce, żeby szukać trochę spokoju, ale też korzystać z natury.
Rezerwat Bukowa Góra to świadectwo potęgi natury i historii, które od tysięcy lat współtworzą krajobraz tej ziemi. Zanim wyruszymy poznawać świat, warto odkryć ten, który mamy najbliżej i zrozumieć, że prawdziwe skarby kryją się tuż obok.